Dzień dobry. Proszę Państwa, na portalu Chodinki pojawił się bardzo ciekawy artykuł, który chciałem Wam polecić. Nie będę Wam tutaj go całego czytał, pokażę tylko, znaczy najpierw pokażę całość. Tytuł jest In Depth Collecting the Rolex Daytona Paul Newman Panda Dial. Zegarek wygląda tak jak wiecie. No i dość ciekawe opracowanie. Wiadomo, że to były te Mark 1, 4 modele, Mark 1, Mark 1.5, Mark 1 7.75 i Mark 2. One są dość szeroko omówione, jeżeli chodzi o różnice między nimi, ale głównie to, na co chciałem zwrócić uwagę, to ceny, które są tu dość dobrze rozrysowane i dość dobrze pokazane, jak to wygląda dla każdego z tych, dla każdego z tych modeli, czy właściwie dla każdego z tych numerów. I przejdę na koniec. Oczywiście przeanalizujcie sobie to specjalnie, bo to jest kawał dość dobrej lekcji dla inwestorów, bo okazuje się, że jeżeli ktoś nie uległ takiemu szałowi zakupowemu wtedy, kiedy fliperzy kupowali, wtedy, kiedy wszyscy chcieli zapłacić jak najwięcej za Rolexa, byle tylko mieć, tylko po prostu normalnie jest kolekcjonerem i ma zegarki, bo lubi je mieć, lubi posiadać i kupował te zegarki wcześniej, to jak tutaj widać właściwie jeszcze w 2013 roku, czyli całkiem późno, można było kupić takie zegarki gdzieś w okolicach 100 tysięcy franków szwajcarskich. Później już ta cena poszybowała w kosmos, tu nawet jakieś ceny w okolicach miliona franków. Nie wiem, kto to płacił i o co to chodziło. Trzeba by znaleźć aukcję, czy to po prostu chodzi o taki najzwyklejszy w świecie zegarek, czy to był zegarek, który miał jeszcze odpowiednią proweniencję, bo to też tak mogło być, to spowodowało te wyceny. Tutaj cztery zegarki sprzedały się powyżej 80 tysięcy franków, więc to jest cena gigantyczna, ale nawet jeżeli zestawimy to, co działo się lat temu 15 na rynku zegarków z cenami właśnie Paula Newmana Pandy, z tym, co dzieje się dzisiaj po tych gigantycznych spadkach na rynku zegarków, o których systematycznie wam donoszę, no to okazuje się, że ci ludzie, którzy po prostu te zegarki mają, kupili kiedyś i oczywiście nie zniszczyli ich w międzyczasie używaniem, tylko używają ich okazjonalnie i przechowują, dbają o nie, no to oni cały czas jeszcze mogą liczyć na dwukrotny zarobek. Wiadomo, no, ci, którzy kupowali wtedy, kiedy była górka, czyli w okolicach tych lat między 17 powiedzmy a 2021, właściwie 2021, bo to myślę, że wtedy był ten największy szał na zegarki 2020, 2021, 2022, no to oni mogą liczyć tylko i wyłącznie straty i to gigantyczne, ale jeżeli ktoś jest rozsądnym kolekcjonerem i po prostu zbiera po to, żeby mieć zegarki, a nie po to, żeby na nich zarobić, to taki człowiek wcale nie stracił. Bardzo ciekawe opracowanie. Każdy z Was, znaczy każdy, kto jest zainteresowany inwestowaniem na rynku zegarków, powinien się z nim zapoznać i zobaczyć, jak to przebiegało dla tego konkretnego modelu. Wiadomo, że to jest taki model topowy, model, o którym się mówi, którego każdy chce mieć w kolekcji, każdy, kto zbiera. No ale wiadomo, że kolekcjonerstwo właśnie na tym polega, że wybiera się te najlepsze rzeczy i zbiera się właśnie te najlepsze rzeczy. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.